A tu mam taki dowód na to, kto tak na dobrą sprawę walczy na Ukrainie. E, mamy faceta, który strącił drona ukraińskiego, takiego cywilnego, tego co to, co to niektórzy do tego wagi nie przykładają. Tu jest bezpośrednie nagranie tuż po akcji.
Все. Наркот подбил птичку, красава.
Ten chłopak strącił ukraińskiego drona i, o, i, opo, i opowiada siódmego marca, całkiem niedawno.
Красава. Сегодня седьмое марта, время пятнадцать, сколько там, с копейками, короче. Вот, молодец.
Прямое попадание, меньше десятки
Прямое попадание.
Centralne, centralne e, trafienie.
пулька, высота метров триста. По нам ложил А Г С тогда. И единственная птичка, которая была, она здесь и висела как раз.
A tu już mówi reporterowi sprzed kilku dni.
Просто мы ее заметили, начали открывать огонь. Седьмым патроном седьмого марта, получается, я его сбил.
Siódmym nabojem siódmego marca e, strącił ten dron.
БЗшкой. Потом вспомнил, что за меня молят.
No i mm, mam dla Państwa ciekawostkę. Skąd jest ten człowiek? Czy on przyjechał z Rosji i walczy z ukraińskim dronem? Nie.
Ну, тогда бесстрашный. С Кременной.
Ty sam odkuda? Ty, ty skąd jesteś? Z Kremennej, czyli z terytorium Ukrainy. Jeszcze do niedawna z terytorium Ukrainy. I on w ramach armii rosyjskiej walczy teraz z armią ukraińską. Proszę Państwa, obywatele Ukrainy walczą ze swoim byłym państwem. Odłączyli się od tego państwa i walczą ze swoim państwem. Skoro oni, ja cytuję tylko ich, Sko- bo mówi nam się, że tam Rosjanie. Gdzie Rosjanie, tam Rosjanie, ale główne siły tam na froncie, na pierwszej linii, to są ludzie, którzy no, walczą o swoje domostwa, tak? Oni są stamtąd. Inna sytuacja, też media ukraińskie tego nie pokażą. Tu mamy Rosjan, którzy pokazują dokumenty tych, którzy no, zostali zabici, no, może też wzięci do niewoli. I kogo pan Zełenski pcha na pierwszą linię?
Держу в руках от в основном погибших, которые шли в атаку на наш укрепрайон. Их гонят волнами, мы постоянно их отбиваем, эти волны, эти атаки.
To są dokumenty, będziemy musieli troszkę przykryć, od poległych, którzy atakowali, e, atakowali pozycje rosyjskie
Днепропетровские, Херсонские, Харьковские, Запорожские регионы. В основном, как выяснилось, как бы постоянно прописка, в основном э, Одесские, Днепропетровские, Херсонские, Харьковские, Запорожские регионы.
i oni już nie żyją. I skąd oni są?
В основном, как выяснилось, как бы тем самым наводит на мысль, что
Z regionu, regionu chersońskiego, zaporowskiego, czyli tych wschodnich regionów, gdzie przeważała ludność rosyjska. Zełenski wysłał ich do ślepego ataku. Najpierw ich złapał, wsadził ich w mundury, dał im po jednym magazynku i wysłał ich, proszę Państwa, na karabiny rosyjskie.
Tych prorosyjskich obywateli Ukrainy. Oni zginęli. Tu mamy, proszę Państwa, cały plik z dwadzieścia ich książeczek wojskowych i oni to tłumaczą.
Псевдовласти украинские гонят на убой
Pseudowładza ukraińska goni na ubój
в основном русскоязычное православное население, на наше русскоязычное население, тем самым
rosyjskojęzycznych prawosławnych obywateli na ich, czyli też rosyjskojęzycznych prawosławnych obywateli. Proszę Państwa, to też jest aspekt tej wojny, o którym się nie mówi. Jak można wcielić do armii kogoś, kto ma walczyć ze swoimi rodakami, z którymi się utożsamia? Takie czystki na Ukrainie się odbywają i o tym jest cisza. Ale niektórzy Ukraińcy na froncie czują się dobrze. Tu mamy pijanych Ukraińców, którzy postanowili rzucać sobie granatami.
Да туда нахуя ты пошел-то, блядь? Не съебешь, блядь, не сына.
Taki poważny granat może uszkodzić nawet duży wóz bojowy. No i ten pijany Ukrainiec będzie rzucał tym granatem, tak rzuci, że granat trafi w drzewo, odbije się.
И, блядь, хороший.
Давай, блядь. Братан,
Na szczęście nikt nie umarł.
Поднимаются два эл тридцать девять, блядь, звено, ебать. Сейчас будем работать.
ну, нахуй, давай сюда, ебать.
Долбоеб, блядь. Дружище, э, а ты уверен, что ты умеешь сидеть? Сюда!
<clears throat> To jest, proszę Państwa, wojna z głupimi ludźmi. Przyjdzie razem siedzieć w okopach, różne rzeczy będą mi przychodziły do głowy, przeróżne rzeczy będą mi przychodziły do głowy. Druga ciekawostka z tej wojny i skutków wojny ukraińsko-rosyjskiej jest taka, że jak wiemy, język rosyjski jest zakazany, że macie się posługiwać językiem ukraińskim, czyli tym ludowym. Ale proszę Państwa, to już nie dotyczy wojska. Tam jednak można wydawać rozkazy po rosyjsku i, i nie ma żadnego maltretowania, że, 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 bo, no bo oni muszą to zrozumieć. Zwróćcie Państwo uwagę, że te oddziały, które są z tyłu, te co dostarczają amunicję, te co sobie kręcą TikToki, tam jest czysty ukraiński, ale już na tej pierwszej linii tam obowiązuje rosyjski w ramach armii ukraińskiej. No to o czym my tu mówimy? Dlaczego się O N Z tym nie zajmuje? No przecież ta kwestia powinna być jakoś rozwiązana. Jak może ktoś, kto czuje się e, związany z Rosją, walczyć przeciwko Rosji, siłą wcielony do armii? Tu też nie ma, nie ma dyskusji na ten temat.